Większość młodych zawodników z klubu Tygrysy Kąty Wrocławskie przygotowuje się do zakończenia pierwszej części sezonu. Przed zapaśnikami uczniowskiego klubu sportowego jeszcze roztrenowanie na obozie w nadmorskim Sarbinowie. Nie wszyscy jednak mogą już planować wakacyjny wypoczynek.
Część zawodników niestety nie ma wakacji. Tutaj mam na myśli Bartka Klimka i Dawida Klimka, którzy przygotowują się niestety na obozach kadry narodowej. Niestety, no stety, do Mistrzostw Europy i do Mistrzostw Świata. Mistrzostwa Europy mamy w lipcu w Katowicach, przypomnę, w Spodku katowickim, natomiast Mistrzostwa Świata w sierpniu w Baku.
Praca w klubie z Kątów Wrocławskich pełną parą ruszy ponownie jesienią. Zapaśników Tygrysów czekają m.in. kolejne starty w rozgrywkach Ligi Młodzieżowej, w której walczyć będą o utrzymanie pozycji lidera.
Od września nowe nabory do szkółek nowych, młodych, utalentowanych, mam nadzieję, chłopców, z których wyrosną później zawodnicy na miarę Igrzysk Olimpijskich i będziemy mogli się, że tak powiem, z tego cieszyć.
A na razie cieszymy się z obecności na najbliższych Igrzyskach Olimpijskich dwóch zapaśników Śląska Wrocław. Na matach w Londynie walczyć będą Damian Janikowski i Łukasz Banak. Hieronim Kuryś bardzo liczy zwłaszcza na sukces wrocławskiego wicemistrza świata.
Osobiście jestem przekonany, że Damian wygra te Igrzyska Olimpijskie. Bardzo dużo ludzi wierzy w to, dlatego że ten zawodnik pokazują wszystkie znaki na ziemi i na niebie, że powinien wygrać te zawody, te Igrzyska Olimpijskie. To by było ukoronowanie, ponieważ zapasy styl klasyczny już bardzo długo czeka na medal olimpijski. Łukasz Banak oczywiście nadzieję na medal ma duże. Miejmy nadzieję, że losowanie będzie po jego mocną stroną.
Igrzyska w Londynie oficjalnie rozpoczną się 27 lipca. Zapaśnicy swoje walki w turnieju olimpijskim zainaugurują 5 sierpnia.